Dzisiejszy film mógłby zacząć się tak. Mateusz Furs, ja jestem z Warszawy, firma Inblock.
Mateusz Furs является владельцем компании Inblock.
A to za sprawą szkolenia z iniekcji ciśnieniowej, które odbyło się całkiem niedawno w siedzibie firmy IzoService w Warszawie. Szkolenia dla ukraińskiego wykonawcy napraw konstrukcji, szkolenia z iniekcji ciśnieniowej. Mówię o tym dlatego, że całkiem niedawno na naszej stronie pojawiła się nowa podstrona, która właśnie mówi o szkoleniach iniekcyjnych. Można sobie o tym poczytać. Usługi dla firm i instytucji, szkolenie z iniekcji, w której uczymy diagnozowania i realizacji samej iniekcji. Właściwie dla kogo jest to szkolenie? No, wyobraziłem sobie dwóch potencjalnych klientów, czy też zainteresowanych takim szkoleniem. Pierwszym są to ludzie, którzy chcą rozpocząć ten biznes, czyli chcą założyć własną firmę iniekcyjną, a drugim klientem jest na przykład generalny wykonawca, który ma w kontrakcie do wykonania cały szereg iniekcji i niekoniecznie chce oddawać ten temat na zewnątrz pod wykonawcy. Chce po prostu sam to wykonać, przy okazji przeszkolić ludzi, także zdobyć doświadczenie i ewentualnie w przyszłości wykonywać podobne prace i podobne kontrakty już faktycznie na własną rękę, nawet bez żadnej zewnętrznej firmy, która kręciłaby się gdzieś tam po budowie. Prowadzimy szkolenia z iniekcji w zasadzie już od 10 lat. Od czasu do czasu zdarza mi się coś takiego robić, czy też konsultować. Natomiast od niedawna, w tym roku oficjalnie na stronie inblock.com.pl pojawiła się zakładka edukacja, a w edukacji właśnie mowa o tychże szkoleniach dla firm. Szkolenia dla firm w zakładce edukacja. To jest nowa pompa firmy Dezoi, niemiecka pompa.
Да, перед нами двухкомпонентный насос.
Omówiliśmy tutaj na stronie dla kogo, co zrobimy razem, czego się po nas spodziewać. No czego się po nas spodziewać? Można się po nas spodziewać na przykład tego, że przyjedziemy z własnym sprzętem i przeprowadzimy to szkolenie, czy też po prostu pracę na Twojej budowie, a nie na sucho szkolenie, rozumiejąc i naprawiając to, co macie do naprawienia na własnej budowie. Jeżeli masz jakiś temat, nie wiesz, jak go wycenić, to zgłoś się do nas, wycenimy go razem, zrobimy go razem. Ty od razu zgarniesz sobie kasę za tą robotę u swojego klienta, ale przy okazji i zupełnie przez przypadek wszystko będzie zrobione prawidłowo, także ucząc się od razu będziesz zarabiał pieniądze. Ucząc się od razu będziecie realizować kontrakt, który i tak macie do zrealizowania własnymi ludźmi, no i oczywiście ta wiedza o tych ludzi W domu, w firmie po prostu zostanie.
Te same ilości składników tych małych żelu nie zawsze dadzą te same efekty. Co więcej, rzadko dają te same efekty.
Mówię o tym dlatego, że około 2 tygodnie temu prowadziliśmy szkolenie online. No, z Warszawy z przyczyn oczywistych do Kijowa nie pojechaliśmy. Przeprowadziliśmy szkolenie, pokazaliśmy pompę dwuskładnikową firmy Dezoi, pokazaliśmy pompę jednoskładnikową, pompa Isopress 400, no bo wiadomo, ten cały system jednoskładnikowy do żywic na bazie poliuretanu i żywic na bazie epoksydu, no to jest ogromna, ogromna część iniekcji.
Это, значит, питание к этому насосу, это шланг 230. Сейчас сливаем и спускаем секундомер еще раз.
Dodatkowo pokazaliśmy jeszcze sposób mieszania żelu akrylowego. Pojawiło się też dosyć mnóstwo pytań. Całe szkolenie zostało nagrane w formie plików z nagrań wysłane klientowi, także może sobie odtworzyć te najbardziej interesujące go, powiedzmy, części. A wszystko było oczywiście tłumaczone, także nawet system komputerowo-informatyczno-multimedialny zorganizowałem i jestem z tego całkiem zadowolony. Na dwie kamery, na dwa mikrofony, dla mnie jeden, dla pana, który tłumaczył z polskiego na rosyjski. Całkiem to nieźle wyszło. Serdeczne dzięki za pomoc, zarówno panu Adamowi z firmy Izoserwis, jak i panu Wiktorowi, który tłumaczył z firmy Adcos i firmie Adcos za tą chemię, którą żeśmy tam omawiali. Poszło nieźle. A może przeprowadzimy szkolenie w Twojej firmie? Serdecznie zapraszam do współpracy. Mateusz Furs, Inblock.
Ale jak się dowiercimy do gumy, to żywica i tak będzie płynęła wzdłuż gumy.
No.
Bo tam jest przestrzeń pomiędzy betonem a gumą, bo woda nią zapieprza tą przestrzenią.
No tak.
Więc jak dowiercimy się do gumy, a nawet przewiercimy gumę na wyrost, to podamy żywicę z tej strony gumy i z tamtej i zaczniemy sklejać gumę z betonem.
No, no. No.
I wtedy zaczniemy wygrywać.
Rozumiem.
No dobra, odmeldowywuję się.